Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Kronos. Zapraszam Was na opening softboxu firmy Mitoya Foto and Video. Oczywiście zgoda na publikację jest od firmy, dlatego też publikuję go. Moi drodzy, co do samego mnie, to ja nie wiem, kiedy będzie stream, ponieważ zasłabłem w pracy i pogotowie mnie zabrało do szpitala, dlatego no zobaczymy. Muszę troszeczkę nabrać energii, siły i yy, myślę, że niebawem się zobaczymy też na łamach mojego kanału. A tymczasem wrzucam Wam film yy, z openingu. A i przepraszam Was yy, troszeczkę za jakość, yy, bo nagrywam telefonem. Yy, troszeczkę ręce mi się też trzęsą jeszcze yy, po ataku, yy, ale myślę, że yy, warto go zobaczyć. Dlatego zachęcam Was do obejrzenia całości i do odwiedzenia strony. Jeżeli jesteście youtuberami, potrzebujecie dobrego oświetlenia, to polecam gorąco Wam firmę właśnie Mitoya Foto and Video i zamówcie sobie. Naprawdę warto, dobry sprzęcik, szybka dostawa i myślę, że warta swoich pieniędzy. A w sumie nie zapłaciłem za dużo. Także wszystko zobaczycie w filmie, na który Was teraz serdecznie zapraszam. Do zobaczenia za chwilę na openingu. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już z paczuszką. Jest to paczuszka od firmy Mitoya. Jest to... No już dobra, już wam powiem. Jest to firma, sklep fotograficzny. Paczuszka ma około metra długości, a w niej zaraz zobaczycie, jakie cuda są. Ja już sobie pozwoliłem rozciąć folię, także za chwilkę tutaj wam pokażę. Proszę bardzo. I co my tu mamy? Ano mamy, moi drodzy, zaczniemy sobie może od tego, taką dużą żarówkę. Jest to żarówka osiemdziesięciopięciowatowa firmy Mitoya. Daje światło o ilości lumi pięć tysięcy pięćset, czyli pięć razy więcej niż normalna żarówka. Zaraz ją sobie otworzymy, ale zostawmy ją sobie na boku na razie. Tu podejrzewam, że jest sprzęcik.
czyli softbox. Tak, moi drodzy, kupiłem sobie softboxa. Też zaraz to otworzymy i pokażę Wam. Wymiar tego softboxa jest czterdzieści na czterdzieści. Także nieduży softboxik. Myślę, że fajny będzie. Tak, widzieliście moją pościel. No, mówię, nie zdążyłem nawet tu ogarnąć zbytnio, no bo wróciłem ze szpitala. A tu, moi drodzy, jest stojaczek. Stojak ma dwa metry i pięć centymetrów. Z tego, co tutaj z firmy, z tego sklepu powiedzieli. Także też zaraz to otworzymy. Także co? Ja robię krótkie cięcie i widzimy się za chwilkę. Także poczekajcie. Dobra, moi drodzy, ja już to sobie rozpakowałem. Jak widzicie, tutaj mamy samego softboxa. Żaróweczka jest ładnie zapakowana w styropian, co by się nie potłukła w transporcie. No i stojaczek, też firmy Mitoya. Widzicie, wszystko jest oznakowane ich logiem, także to jest właśnie ich, są ich produkty. Dobra, to sobie odłożymy na bok. E, moi drodzy, żaróweczka. Proszę bardzo. Zobaczcie. To jest kawał żarówki, moi drodzy. Tu nawet wam pokażę. Zobaczcie. Gwint standardowy E dwadzieścia siedem, osiemdziesiąt pięć watów, pięć tysięcy pięćset moc świetlna. Żarówka taka porządna, wielka. Zobaczcie, moja dłoń. A ona, no jest kawał żarówki. E, dalej. Na razie nie, nie załączałem, bo nie brałem. E, tu macie e, przedstawiony softbox czterdzieści na czterdzieści, jest standard. E, Mitoya Foto, ładny futeralik, e, na rzepy. E, poczekajcie, muszę sobie pomóc drugą ręką, więc zrobię krótkie cięcie. No i dobra, moi drodzy, e, po krótkim cięciu wyciągnąłem sobie tutaj właśnie na rzepy taki fajny, fajny futeralik. Podoba mi się, to jest dla nich duży plus. Jak widzicie, softbox czterdzieści na czterdzieści. Od, po, można powiedzieć, powłoka odbijająca światło. Generalnie rozkłada się jak parasol zwykły. Tutaj mamy kabelek, możliwość regulacji kąta. No i tutaj do przykręcenia jest do stojaczka. Emblemat oczywiście, logo firmy Mitoya. No zobaczcie, tak się ładnie to to <laughs> składa właśnie. Nie zajmuje dużo miejsca, jak widzicie. To jest malutka parasoleczka. Do tego jest przysłona do tego całego softboxu. No i dwumetrowy mm, pałąk do mocowania softboxa.
Dobra, moi drodzy, wiecie co? Ja to złożę i wam zaprezentuję, jak to będzie wyglądało już w całości. Także za chwilkę wracam. Dobra, moi drodzy, jesteśmy. Softbox już jest złożony. Zaraz wam pokażę, jak on wygląda. Na razie go postawiłem niepodłączonego, bo na razie tylko jest złożony. Moi drodzy, patrzcie. To jest takie wielkie bydle. Tu jest ta właśnie przysłona, która zasłania tą żaróweczkę. No jest bardzo łatwa do montażu. Tu można sobie o, o, pyknąć. Sorry za... No i zobaczcie, w środku jest już wkręcona żaróweczka. Normalnie mamy ją wkręconą. Proszę bardzo. Jest softboxik zamontowany. E, tutaj pokażę Wam klipsiki. E, bardzo fajny montaż. E, podnoszenie, opuszczanie. Tu jak wezmę sobie, odepnę, to oczywiście, przepraszam, to opada, tak? Czyli mogę sobie regulować wysokość softboxu. Także bardzo fajne. Proszę bardzo. Czekajcie, ja się trochę e, tutaj e, wezmę, wesprę, także momencik, sekundka. Tam mój, widzicie mój stary softbox, <laughs> czyli stara lampa e, z zwykłą żarówką tysiąc lumi, e, też około osiemdziesiąt watów. Także no zobaczycie, pokażę wam, jak świeci ta. Zaraz przejdę, poczekajcie. E, proszę bardzo. Zapalona. Przysłona zrobiona z papieru do pieczenia. <laughs> Proszę bardzo. No i dawała słabe światło. Także postanowiłem kupić sobie coś nowszego. A za chwilkę wam zaprezentuję, jak będzie wyglądała ta lampa. Także dajcie mi chwilę. Zaraz wracam do was. Dobra, tu widzicie mój sprzęcik. Trochę zagracone, no bo na razie biurko jest, wiecie, biurko jak biurko, zwykłe stare. Ale zobaczcie. Tu jest ustawiony już nasz softbox. Tutaj sobie nie, nie wziąłem go tutaj elegancko, nie zapiąłem, więc tak troszeczkę wystaje. No i sorry za paluszka. Nie umiem nagrywać telefonem, bo nagrywam telefonem, bo on ma dobry obiektyw. Moi drodzy, no jak widzicie, już jest ustawiony softboxik, proszę bardzo. Tu tak to wygląda. No jest różnica, nie? <laughs> Ale moi drodzy, najważniejsze to różnica w oświetleniu. Patrzcie. Widzicie? Zobaczcie, jakie ono daje światło. Zobaczcie, jakie te kolory są inne. Całkowicie inne. Widzicie? Do porównania jeszcze raz wam zapalę e, stare światełko.
A, nie zapalę wam, bo <laughs> odpiąłem od kontaktu, no ale możecie sobie cofnąć filmik i zobaczyć, jak to wyglądało wcześniej. Także o wiele jaśniejsze światełko z możliwością wyregulowania sobie mm, poziomu. No, troszeczkę zajmuje, no nie powiem, bo troszeczkę jest tutaj, widzicie, to są moje drzwi stare, no ale wejść się wejdzie, także to nie ma problemu. Eee, kawa moja, bo muszę, muszę się troszeczkę zregenerować. Eee, no i no, oczywiście nowy softbox wędruje e, na streamy. Będziemy na streamach już sobie działali na nim. E, I co, moi drodzy, mm, link oczywiście do firmy e, Mitoya Foto znajdziecie w opisie do filmu. E, Zapraszam Was na mój fanpage, oczywiście na grupę. Zapraszam Was na moje streamy i widzimy się na streamach. Wyczekujcie oczywiście wiadomości na Instagramie, na Twitterze, na grupie Ekipa Kronosa i będziemy się spotykać. piętnastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego. Pamiętajcie, jest stream charytatywny. Także zachęcam Was serdecznie. A, jeszcze, żeby nie było, nie jest jakaś tam wielka, e, moi drodzy, e, tajemnica. Proszę bardzo, ja tutaj tylko przesłonię sobie adres, e, paragonik, żeby nie było, że e, tego. Nie wiem, czy złapię ostrość. Ale widzicie, sto trzydzieści dwa złote trzydzieści pięć groszy zapłaciłem, bo to jest, e, ojejku, nie da się wykadrować tak dobrze ostrości. No, ten błyszczący jest taki papier. E, ale już wam mówię, co jest. E, softbox sześćdziesiąt dwa złote dziesięć groszy, statyw e, kosztuje dwadzieścia osiem zero pięć, e, żaróweczka kosztuje dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt, no i e, odbiór w punkcie pocztowym dwanaście pięćdziesiąt. Płacone było e, przez przelew. E, w sumie zapłaciłem sto trzydzieści dwa złote i trzydzieści pięć groszy za całość. Także moi drodzy, jeżeli jesteście youtuberami, chcecie fajne oświetlenie, to link w opisie. Także zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.